W połowie stycznia w La Macie koło Torrevieja jest święto świni. Ludzie stoją w kolejce po kawałki pysznego, pysznego mięsa i lokalnego wina. Bynajmniej święto świni nie jest od tego, żeby te świnki głaskać i wielbić, ale żeby je zjadać.
I dodatkowo jeszcze serwują pyszny chlebek wypiekany tutaj w okolicy, także zastanowimy się, czy będziemy stać w tej kolejce, czy raczej nie, ale zobaczcie, co się dzieje. Naprawdę dużo ludzi.
No i mamy tak, chlebek, mamy świnkę, mamy wino, ludzie przynoszą własne stoliki, przynoszą własne krzesła, talerze, sztućce, zabierają, a grille są dostępne, zaraz wam wszystko pokażę.
A grille są dostępne.
Patrzcie, nawet mamy telewizję, jakiegoś reportera, który tu nagrywa całą tą sytuację. Patrzcie, jakie tłumy. A tutaj ludzie prywatne stoliki porozstawiali. To wszystko są prywatne stoliki. Tu jakieś rodziny sobie porozkładały. Tutaj następni, którzy nie chcą grillować na wspólnym grillu, tylko sobie grillują na własnym. No i to wszystko idzie tutaj w kierunku plaży. Wszyscy szczęśliwi, zadowoleni.
A ja bym chciała, słuchajcie, jeszcze dodać, że w ogóle Hiszpania jest takim miejscem, gdzie uwielbiają celebrować, uwielbiają się spotykać, uwielbiają wszystko świętować i spędzać czas razem. Całe rodziny, przyjaciele, znajomi zbierają się w wielu miejscach. I w ogóle styczeń, trzeba to dodać, jest bardzo takim karnawałowym momentem, dlatego że praktycznie w cały styczeń w Hiszpanii odbywają się najróżniejsze karnawały, imprezy, festiwale. Gorąco polecam, żeby się zaznajomić z tym, jeżeli przyjeżdżacie akurat w styczniu do Hiszpanii, bądź tutaj mieszkacie, żeby właśnie zobaczyć, gdzie lokalnie możecie znaleźć takie miejsca. No a teraz zaczynają się jakieś koncerty, muzyka na żywo i tak dalej, także dzieje się.
Tak się ludzie tu bawią, tak się ludzie tu bawią. To jest Hiszpania. Macie całą Hiszpanię. Ile tutaj ludzi w ogóle gra na jakichś instrumentach, bierze udział w paradach, w takich spotkaniach, to się w głowie nie mieści. Każdy gra na jakichś bębnach, trąbkach, saksofonach i tak dalej. Patrzcie, jaka kolejka. <laughs> Tutaj w kolejce jest paręset ludzi, ale idzie sprawnie. A teraz ciekawostka.
Można grillować w taczce? Można. Żeby ludziom w kolejce się stało przyjemniej. <laughs>
Mam swoją kolejkę, mam, słuchajcie, cerveza, czyli piwko. Gerard będzie musiał zaraz też tam iść, bo niestety dają tylko po jednej sztuce na osobę, więc podzieliliśmy się między kolejkami, żeby udało nam się zdobyć i jedzonko, i picie. A teraz już dochodzimy dosłownie do tego stoiska, w którym będą nam dawali kawałki świnki do zgrillowania.
Tak jest. Zastanawiamy się jeszcze tylko, gdzie jest wino lokalne. Zaraz zobaczymy. O, i muza znowu się zaczyna. Fiesta.
Słuchajcie, jest 21 stycznia, jest naprawdę świetna pogoda, świeci słoneczko, jest dość ciepło, jest 16 stopni, ale w słońcu wydaje się być dużo więcej.
Głośno.
Jesteśmy na święcie świnki, ale tych świnek oczywiście nie celebrujemy, tylko po prostu będziemy je jeść. I zobaczcie, ile tutaj jest ludzi. Tam, z tamtej strony jest dostępne mięsko, chlebek i winko. Tutaj są grille przygotowane dla wszystkich, czyli dostajemy kawałek takiego surowego mięska i później sobie możemy je tutaj ugrillować. A tutaj, jak zobaczycie dalej, ludzie przychodzą z własnymi stolikami, z własnymi krzesełkami i odbywa się to przy plaży, tak naprawdę super to wygląda. Mega. Piwko już mamy, a teraz mamy też mięsko. Dwa kawałki takiej pięknej świnki i chlebek i idziemy to grillować.
I piwerko. Idziemy na grilla. Proszę bardzo, mamy tłumy ludzi smażących sobie to wszystko o tu.
Ten.
I się grilluje.
No, miał być suchy styczeń, ale niestety nie jest, bo rozdawali za darmo piwko, więc stwierdziliśmy, że skorzystamy. W ogóle wyobraźcie sobie teraz, skądkolwiek nas nie oglądacie, wyobraźcie sobie teraz, że jest styczeń, 21, a my sobie siedzimy na plaży. Jest nam tak gorąco, że jakbym mogła, to bym ściągnęła tą bluzę. No jest cudownie.
Ja ściągnąłem.
No jest cudownie, no co tu dużo mówić. A szczególnie ten klimat, słuchajcie, to, że Hiszpanie uwielbiają się bawić i wszystko świętować, to nadaje temu miejscu takiej specjalności, więc no fajnie, fajnie, że tu jesteśmy.
Taki jeden gigantyczny piknik z piwerkiem. I to tak blisko domu.
Patrzcie, w jakim pięknym miejscu jesteśmy.
Jeszcze zostało troszkę ludzi grillujących. No, zrobiliśmy duży błąd, że nie wzięliśmy własnych stolików, własnych krzesełek i tak naprawdę zrobiliśmy duży błąd, że się nie skontaktowaliśmy z ludźmi, których tu znamy, których moglibyśmy ściągnąć na ten event. Także następnym razem się poprawimy. No i teraz jest loteria, ludzie losują, tam są w tych, o właśnie, w tych workach szynki iberyjskie, takie długo wędzone, długo leżakujące, no nie wędzone, dużo wysuszone.
Al sorteo de otro jamón. Jamón ibérico. Todo el año intentando que lleguen las mejores condiciones para el sorteo. Ya hemos vendido todas las papeletas que llevan el número 4.
Będzie o tym osobny odcinek.
Hacemos el sorteo y sacamos a la venta el número 5.
Także kupuje się bilecik za 2 euro i można wygrać taką ogromną szynkę.
Y nos siguen diciendo que aumenta el número de personas que tenemos en La Mata. Madre mía, qué día más bueno.
Rozmawiamy. I ogólnie w tym regionie, czyli Torrevieja, La Mata, są niesamowite ilości Polaków. Praktycznie co czwarta rodzina, co piąta rodzina mówi po polsku. Także chyba jest to takie zagłębie polskie, takie Jackowo, Chicago, albo takie Ealing <laughs> londyńskie. Wszędzie Polacy, naprawdę. Jest okej. Tylko gdzie są Hiszpanie? Nie no, żartuję, są. Jest mnóstwo Hiszpanów. Za to nie słychać jakoś strasznie dużo innych narodowości.
Aquí tenemos al señor Miguel. Miguel Blanco, porque es muy vergonzoso, pero os puedo recomendar que hace una cola, unos roscones que son para chuparse los dedos. A ver, Miguel, dile algo aquí a todo este personal que lleva años organizando el cerdo.